Niepanującej mody e, importowanej e, przyczynia się do rozmywania pojęcia przemocy, e, podciągając pod to pojęcie również tam nowe rodzaje z kolejnymi przymiotnikami, jak ekonomiczna na przykład, no to, to jest, to jest bez sensu, tak? No jeśli to naprawdę jest przeciwskuteczne, bo to doprowadzi do, do, do sytuacji, w której na przykład, nie wiem, no, nastolatek, który pobił matkę, może się powołać na to, że no owszem, no pobiłem ją, zastosowałem przemoc fizyczną, ale to w odpowiedzi na przemoc ekonomiczną, bo ona obcięła mi kieszonkowe, prawda? No nie rozmywajmy znaczenia granicy przemocy, tak? Przemoc to przemoc, a, a, a obcinanie kieszonkowego czy inne tam formy zmuszania kogoś do, do takich czy innych zachowań to niekoniecznie jest przemoc. Tutaj w odpowiedzi na, na rozmaite pomysły pani, pani Senyszyn ubolewała na tym, że, że kobiety nie zgłaszają wyzwisk jako przemocy, a mężczyźni zgłaszają? A co kobiety nie wyzywają? Jak, ja nie wiem, w jakim świecie pani chciałaby żyć, w którym wszyscy wszystkich będą pozywać do sądu, bo ktoś kogoś brzydko nazwał i mazać się w sądach na ten temat. To chyba nie jest dobry kierunek, myślę, że pewne rzeczy trzeba wziąć na klatę. A większość ofiar przemocy to mężczyźni.
Dziękuję bardzo, panie pośle.
I to nie tylko w Polsce, tylko wszędzie na świecie.
Dziękuję bardzo. Pani poseł Urszula Rusecka, Prawo i Sprawiedliwość. Panie pośle. Przepraszam, przepraszam bardzo. W tej chwili głos zabiera pani poseł Urszula Rusecka, Prawo i Sprawiedliwość. A panu posłowi zwracam uwagę, że zachowanie pana posła było wysoce niestosowne wobec koleżanek posłanek. W taki Panie pośle, bardzo proszę o zachowanie spokoju. Bardzo proszę, pani poseł. Panie pośle, chyba pan się zapomina, jest pan w sali sejmowej. Panie pośle, przywołuję pana do porządku. Bardzo proszę, pani poseł Urszula Rusecka. Ale pani poseł, w jakiej sprawie?
Pani Marszałek, Wysoka Izbo!